O, Daphne, super wyglądasz. To znaczy, czy mam włączyć klimatyzację?
Nie, dziękuję.
Kochani, posłuchajcie. Wczorajszy wernisaż uznanego artysty Randy'ego Warsaw'a skończył się tragicznie, gdy Iko, liderkę znanego zespołu Niedziela po północy, napadło najnowsze dzieło artysty Warsaw'a. Iko została wessana przez rzeźbę i wyłoniła się zastygnięta. Miała dziwną formę.
No niech zgadnę, żywego dzieła sztuki?
A tak, skąd wiedziałeś?
Brygado detektywów, nasze miasto potrzebuje pomocy, bo ktoś usiłuje zniszczyć Randy'ego Warsaw'a. Randy Warsaw jest bardzo cenionym obywatelem naszego miasta. Jego piękne graffiti strasznych potworów rozsławiły kryształowy zdrój na cały kraj.
Musimy zbadać wczorajsze wydarzenie.
Rozwiązać problem.
Złapać zbira w straszliwie inteligentne sidła?
I zjeść całe darmowe żarełko.
Jednym słowem, tak. I muszę to tu postawić. To był kiedyś nasz składzik.